Przypomnijmy, pod Bolków i górującą nad nim średniowieczną twierdzę w 1646 roku po raz trzeci w czasie wojny trzydziestoletniej podeszły dowodzone przez generała Wittenberga oddziały szwedzkie. Po trzech szturmach poprzedzonych bombardowaniem dowódca obrońców postanowił poddać miasto i zamek. Życie mieszczan zostało oszczędzone, ale ich majątek zagarnięty. Każdy obrońca musiał ponadto zapłacić tytułem odszkodowania 8 dukatów. Szwedzi opuścili Bolków po podpisaniu pokoju westfalskiego w roku 1650. Wiek XVIII to czas, w którym bolkowski zamek pozostawał we władaniu cystersów. Kilka razy trawiły go pożary wywołane uderzającym we wzgórze piorunem. Po sekularyzacji zakonu w 1810 roku zamek przeszedł na własność Skarbu Państwa Pruskiego. Opuszczony stopniowo popadał w ruinę. W drugiej połowie XIX wieku ruiny były wykorzystywane jako miejsce imprez muzycznych oraz przedstawień teatralnych. Wystawiano tu m.in. sztuki Szekspira. W roku 1860 wichura uszkodziła długi odcinek korony murów. 15 lat później Rada Miasta w związku z katastrofalnym, zagrażającym życiu przechodniów stanem murów obronnych podjęła decyzję o ich częściowej rozbiórce. Wzrost świadomości historycznej spowodował powstanie wielu towarzystw regionalnych. Wśród nich było Heimatverein Bolkenhain, które podjęło prace konserwacyjne sąsiadujących ze sobą zamków w Świnach i w Bolkowie. Fundusze na to Bolkowskie Towarzystwo otrzymało m.in. od cesarza Wilhelma. Podarował on 650 marek z przeznaczeniem na remont zamku w Bolkowie. Kolejne subwencje pochodziły od ministra oświaty, który przeznaczył na ten cel 550 marek.
Od roku 1900 w ruinach bolkowskiego zamku funkcjonowało skromne Heimatmuseum z wystawą o tematyce historycznej. W czasie II wojny światowej na terenie zamku funkcjonowała jednostka badawcza nadzorująca działające w okolicy fabryki uzbrojenia. Po wojnie zamek ponownie adoptowano na cele muzealne. Dziś mieści się w nim oddział Muzeum Karkonoskiego w Jeleniej Górze. O muzeum i dniu dzisiejszym zamku w Bolkowie opowiemy za tydzień.